Program Powiększenie. Łukasz Chybiński, witam Państwa bardzo serdecznie. W naszym studiu wiceprzewodniczący Rady Miasta, radny Prawa i Sprawiedliwości Jacek Budziński. Dzień dobry, panie radny.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry Panie Dyrektorze.
Panie radny, zaczniemy od komentarza, który Janusz Kubicki wygłosił na naszej antenie, bo w programie Samorządowy Ring zapytany przeze mnie o to, czy będzie tęsknił za zielonogórskimi radnymi, bo pierwszego stycznia obudzimy się w Zielonej Górze, która będzie miała radę jednoosobową. Powiedział, że kompletnie nie będzie tęsknił i pewnie zielonogórzanie nie odczują tego, że przez trzy miesiące radnych w Zielonej Górze nie będzie.
Zacznę może przewrotnie. Chciałem wszystkim <laughs> koleżankom i kolegom z Rady Miasta kadencji dwa tysiące dziesiąty do dwa tysiące czternastego podziękować za, za twórczą, uważam, współpracę, pomimo że były też takie sytuacje konfliktowe, udało nam się wielokrotnie wypracować kompromis. Dziękuję także prezydentowi Kubickiemu, wiceprezydentom, urzędnikom, naczelnikom za pracę przez te cztery lata. Wielokrotnie udawało mi się wiele spraw dla mieszkańców dzięki życzliwości Urzędu Miasta załatwić. Natomiast no, prezydent Kubicki, wydaje mi się, że w tym swoim takim krótkim ekspoze pokazał swoją prawdziwą naturę. No, nie chcę powiedzieć, że gardził radą, ale zawsze, jeżeli coś mu się nie udawało zrealizować, zwalał winę na radnych, zapominając o tym, że on jest prezydentem i on przygotowuje projekty uchwał. Tak, wielokrotnie te projekty uchwał spotykały się z protestami społecznymi. Nie ma się co dziwić, że Rada Miasta stawała po stronie mieszkańców, bo przez nich także zostaliśmy wybrani, podobnie jak prezydent Kubicki. To są po części jakieś takie autokratyczne e, tendencje, no bo proszę sobie wyobrazić, że w Polsce mamy tylko rząd, nie mamy parlamentu. Zawsze jest tak, że władza uchwałodawcza kontroluje władzę wykonawczą. To jest trójpodział władzy Monteskiusza. Po to Monteskiusz powiedział, że osobno ma być władza ustawodawcza, w naszym przypadku uchwałodawcza, wykonawcza i sądownicza, aby te władze patrzyły sobie na rękę i każda od drugiej jest w jakiś sposób niezależna. No szkoda, że prezydent ocenia w ten sposób pracę radnych, z którymi wielokrotnie rozmawiał, z którymi wielokrotnie dogadywał się. Ja mógłbym też tutaj wiele krytycznych słów pod adresem pana prezydenta Kubickiego powiedzieć i, i, i na to mam konkretne wydarzenia w ciągu tych czterech lat, ale nie będę tego robił, bo uważam, że ta kadencja dla miasta była jedną z lepszych kadencji. Chociażby świadczy o tym fakt, że podjęliśmy kluczową decyzję o połączeniu miasta z gminą. Oczywiście są tego plusy, są minusy. Ja mogę tylko kibicować prezydentowi Kubickiemu i jednoosobowej Radzie Miasta. Najprawdopodobniej będzie to pan radny Urbaniak.
aby dali sobie radę z problemami wynikającymi z połączenia, bo na pewno tych problemów będzie wiele, co już zresztą widać. I w kwietniu, no w takim razie prezydent Kubicki będzie musiał wylądować, ponieważ będą wybory do Rady Miasta i będzie miał do czynienia z nową Radą Miasta, do której to on jako władza wykonawcza wnosi projekty uchwał, a władza uchwałodawcza, czyli Rada, zgadza się na to lub się na to nie zgadza. Po to właśnie ustawodawca taki system wymyślił, żeby władza patrzyła jedna drugiej na ręce, żeby wzajemnie się kontrolowały. W Stanach Zjednoczonych, kiedy powstawała Konstytucja Stanów Zjednoczonych, właśnie określono tą zasadę jako check and balance, czyli sprawdza się i równoważ, tak? Właśnie dzięki temu te demokracje kwitną. Natomiast tutaj, tak jak przed chwilą wspomniałem, widocznie tam gdzieś prezydentowi po głowie chodzą autokratyczne tendencje.
Panie radny, ja, ja podczas nadzwyczajnej sesji Rady Miasta, tej ostatniej, miałem okazję porozmawiać chwilę z radną Bożeną Ronowicz z Prawa i Sprawiedliwości, która powiedziała, że po pierwszego stycznia radni, mimo tego, że już te mandaty wygasną, mogą w pewien sposób społecznie to kontrolować. Pan, państwo macie wiedzę, jesteście radnymi w niektórych przypadkach od kilku kadencji. Tak więc, nie wiem, to od was zależy, czy poświęcicie chwilę prywatnego czasu i zerkniecie, co tam się w tym ratuszu dzieje, bo z tego, co słyszałem od przewodniczącego Adama Urbaniaka, jeżeli nowa jednoosobowa rada, czy ten nowy pełnomocnik, komisarz, zwał jak zwał, będzie miał dość dobre poczucie humoru, czy wysokie poczucie humoru, to może nam niezły cyrk, czy niezłe jaja w Zielonej Górze zrobić.
To prawda, bo to będzie taka diarchia, czyli dwuwładza, natomiast ja oczywiście tutaj publicznie zobowiązuję się, jeżeli prezydent Kubicki poprosi mnie o moje zdanie na jakiś temat, to z chęcią takie zdanie wyrażę, aczkolwiek po tym, co pan <laughs> redaktor mówił, nie sądzę, że tak będzie. Rzeczywiście mamy spore doświadczenie i jeżeli będzie taka potrzeba, to, to, to jesteśmy do dyspozycji. Ja na pewno przez te trzy miesiące do momentu wyborów do Rady Miasta będę interesował się sprawami miasta i będę je też komentował, czy to poprzez portale społecznościowe, czy poprzez maile, czy, czy, czy nawet organizując konferencje prasowe, ale ja liczę na to, że, że dwóch doświadczonych ludzi, no bo trudno odmówić doświadczenia panu prezydentowi Kubickiemu, a tym bardziej panu Urbaniakowi, który w mojej ocenie jest bardzo dobrym przewodniczącym Rady Miasta, no, no, no raczej nie zakładam, żeby tutaj były jakieś takie tendencje do, do, do szaleństw.
Oczywiście.
No, no to od razu by byli radni wyciągnęli poszczególne, że tak się wyrażę, kuchy. Mam nadzieję, że współpraca między, przede wszystkim między nimi będzie się układała dobrze. A tak jak przed chwilą wspomniałem, ilekroć prezydent Kubicki lub Adam Urbaniak zwrócą się do mnie o, o zdanie, z chęcią je wyrażę.
Panie radny, do końca roku mamy jeszcze jedną sesję, prawdopodobnie tą zwyczajną, bo jeszcze nie wiadomo, czy będą jakieś sesje nadzwyczajne i im bliżej procesu połączenia tego oficjalnego, tym pojawia się więcej takich rzeczy, nad którymi jeszcze radni będą musieli się pochylić i będą musieli porozmawiać. Mówię na przykład chociażby o sprawie wynagrodzeń, która gdzieś tam ostatnio była Poruszana, wynagrodzeń urzędników, bo przy Dąbrowskiego urzędnicy ponoć zarabiają więcej niż przy Podgórnej. Cały czas też kwestia pensji nauczycieli gdzieś tam jest, wisi w powietrzu. Pan jest nauczycielem, tak więc chciałem dwa słowa od pana. Jak pan to widzi? Czy to rzeczywiście da się zrobić w taki sposób, żeby nauczyciele, którzy do tej pory nauczali na wsi, zachowali w pewien sposób te wszystkie dodatki, które z tego tytułu przysługiwały?
No sam pan widzi, panie redaktorze, że ten problem, który poruszyliśmy tutaj dwa tygodnie temu, póki co nie został rozwiązany. Rzeczywiście jest tak, że urzędnicy w urzędzie gminy zarabiają więcej. A to wynika z tego, że tam na przykład jest jednoosobowe stanowisko pracy, a w urzędzie miasta kilkuosobowe, dlatego te pensje są różne. No ale prezydent Kubicki będzie musiał się z tym problemem zmierzyć. Wyjścia są dwa: albo podwyższyć pensję pracownikom Urzędu Miasta, albo obniżyć pensję pracownikom Urzędu Gminy.
A czy, czy prezydent z radnymi, czy radni z prezydentem na ten temat w jakiś sposób dyskutują?
No właśnie, właśnie, właśnie chodzi o to, że nie.
Bo,
No to, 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 to...
bo hasło zmierzyć się z problemem, no to mierzymy się codziennie z jakimiś problemami, tylko kwestia, żeby je rozwiązać.
Panie redaktorze, ja już panu wspominałem x razy. Prezydent miał nas zaprosić w zakresie dyskusji na temat na przykład podziału okręgów wyborczych, tak? Wielokrotnie mówiliśmy, że jesteśmy gotowi również brać udział w tego typu rozmowach. Jest zespół, w których są przedstawiciele poszczególnych radnych, który ma opracować nowelizację statutu miasta, ale nic nie stoi na przeszkodzie, że jeżeli prezydent Kubicki chce, aby przedstawiciel jakiegoś klubu uczestniczył w tych rozmowach, żeby wystarczy go zawiadomić i ten radny się stawi. To przecież z naszej strony nie ma tutaj żadnych problemów. Co do nauczycieli, ja już panu mówiłem, ja, ja po prostu nie wiem, mam nadzieję, że prezydent znajdzie rozwiązanie, ale ja nie wiem jakie. Bo tak jak już wcześniej wspominałem, rekompensata, może inaczej, nauczyciele stracą, ci, którzy uczą w gminie, stracą trzysta złotych, bo tracą dodatek wiejski, to przestanie być wieś, będzie to część miasta. No i prezydent chce im tą stratę wynagrodzić, tak, zniwelować tą stratę, no ale ma w mojej ocenie niewystarczające narzędzia, bo jeżeli będzie chciał zwiększyć im dodatek motywacyjny, to będzie musiał zwiększyć dodatek motywacyjny dla wszystkich nauczycieli. To są koszty, tak? Jeżeli będzie chciał im to dawać w formie nagrody co miesiąc, to nie dosyć, że dostaną nagrodę co miesiąc, to jeszcze dyplom dostaną, albo raz w roku będzie musiał im dać trzy tysiące sześćset złotych netto. Z tym, że w regulaminie przyznawania nagród nie ma takiego kryterium, dostajesz nagrodę, bo pracowałeś na terenie byłej gminy. Nie ma czegoś takiego, to jest ustawowo regulowane, wynika to z przepisów prawa. I szczerze mówiąc, nie wiem, jak to prezydent chce rozwiązać. Ja się o to pytałem x razy. Związki zawodowe, i Z N P, i Solidarność są gotowe do rozmów. Tylko to trzeba chcieć także rozmawiać z drugą stroną. Prezydent raczej tutaj nie wykazuje takiej inwencji. Wiem, bo słyszę, co mówią związki zawodowe.
Panie radny, a słyszał pan głos z gminy taki, który mówi o tym, że jednak w budżecie Zielonej Góry na przyszły rok jest za mało pieniędzy na inwestycje na terenie gminy, dzielnicy Nowe Miasto?
Ja, ja ten, ten budżet przestudiowałem bardzo wnikliwie. Zgadzam się z jednym takim twierdzeniem. Mało jest w ogóle na inwestycje pieniędzy w tym budżecie, bo poniżej dwudziestu procent.
Znawcy tematu mówią, że miasto, miejscowość, gmina, ale momencik, rozwija się wtedy, kiedy najlepiej wskaźnik inwestycji jest co najmniej dwadzieścia pięć procent, u nas jest o kilka punktów procentowych mniejszy, ale mam nadzieję, że zostanie zniwelowany poprzez tak zwane zintegrowane inwestycje terytorialne, tak?
No ponad sto milionów na inwestycje.
Już w czasie, w którym prezydent Kubicki z wójtem panem Zalewskim rozmawiali na temat budżetu, pojawiły się ze strony gminy przede wszystkim postulaty poprawienia infrastruktury, bo naj-, największy problem w gminie jest taki, że ludzie z Zielonej Góry przeprowadzają się do miejscowości X, Y albo Z. Tam jest główna droga przez miejscowość, a oni budują się po obu stronach na przykład. I problem tych mieszkańców polega na tym, że nie mają porządnej drogi dojazdowej. I to jest główna bolączka gminy. I w tym kierunku pewnie te postulaty będą zmierzać. I ja uważam, że jeżeli chcemy pokazać mieszkańcom gminy, warto było się połączyć z miastem, no to trzeba będzie zastanowić się nad tymi dodatkowymi inwestycjami, bo sama gmina te inwestycje dostaje z bonusa. Przecież pan pamięta ministerialnego o to, żeśmy się kłócili, ile pieniędzy dać do gminy, ile pieniędzy zostawić w mieście.
Oczywiście.
Więc tam ten pakiet tych inwestycji w mojej ocenie jest spory, co nie oznacza, że wystarczający. Dlatego mieszkańcy gminy zgłaszają swoje postulaty, pewnie słuszne. I tu trzeba będzie połączyć ogień z wodą, bo Zielona Góra też ma wiele rejonów, w których trzeba chociażby drogi wybudować. Patrz Chynów, tak?
Oczywiście.
Gdzie od czterdziestego piątego roku praktycznie drogi utwardzone nikt nie widział. Ostatnio na sesji sam pan był świadkiem, mieszkańcy Raculki zgłaszali problem no, tragicznego wręcz stanu ulic na tym osiedlu. Także takich inwestycji, które są potrzebne, mamy zarówno dużo w gminie, jak i w mieście. I tutaj no, trzeba będzie ze strony prezydenta Kubickiego dużej mądrości, aby no, tą sprawę w jakiś sposób rozwiązać albo zaplanować wykonanie tych inwestycji na następne lata.
Panie radny, Zieloną Górę zostawimy, do Warszawy się przeniesiemy na koniec naszej dyskusji, bo trzynastego grudnia, w ważną dla Polski rocznicę, działacze Prawa i Sprawiedliwości, ale nie tylko, spotkali się w Warszawie podczas dużego marszu. Ja zapytam może w ten sposób, pan się pewnie z takim pytaniem też już spotykał. Jedyny sposób na Polskę to jest wyjście na ulicę?
Powiem panu tak, może zanim, odpo- za, zanim odpowiem na to pytanie. Byłem uczestnikiem tego marszu, z samej Zielonej Góry ruszyły dwa autobusy. Powiem panu, brałem udział w kilku marszach, ale ten uważam za najlepiej zorganizowany. Nie było żadnych zadym, żadnego podpalania Warszawy. W tym marszu uczestniczyło kilkadziesiąt tysięcy ludzi. Ja akurat szedłem w tylnej części tego marszu i zanim w ogóle ruszyliśmy, minęło czterdzieści pięć minut. To pokazuje skalę, ile ludzi uczestniczyło w tym marszu. Pierwszy raz widziałem na marszach organizowanych przez PiS bardzo dużo młodych ludzi, rodziców z małymi dziećmi, starszych osób. Panowała bardzo taka wyważona atmosfera. Często śpiewaliśmy pieśni patriotyczne i, i I ludzie wznosili tam określone swoje hasła i okrzyki. Bardzo dobrze zorganizowany był ten marsz pod względem służb porządkowych. PiS tutaj zapewnił ład i porządek. Świetnie zachowywała się Policja Państwowa. Na szlaku tego marszu co sto metrów, czy tam co pięćdziesiąt były patrole. Kiedy marsz się skończył, policjanci z chęcią ludzi kierowali do autobusów. Każdy mówił, gdzie ten autobus stoi. Policja pokazywała. Bardzo szybko też zwolniliśmy tę ulicę. Policja nam z kolei dziękowała, że szybko mogła doprowadzić ruch do normalnego stanu. Natomiast czy to jest jedyny sposób? No, no, no właśnie, właśnie chyba tak. Dlatego, że jeżeli zgłaszamy pełno jak gdyby pretensji co do funkcjonowania, ja nie mówię, że nie ma demokracji, ona jest, tylko nie funkcjonuje tak, jak powinna. Ja jestem nauczycielem historii W O S i mam porównanie, jak funkcjonuje. Proszę wierzyć, panie Łukaszu, w normalnym, demokratycznym państwie, patrz, marszałek Sejmu, pan Sikorski, już by go nie było, on by się podał do dymisji, albo by ta dymisja byłaby wymuszona. To tylko w Polsce takie cyrki mogą funkcjonować. Proszę popatrzeć, jak zareagował PiS w przypadku posłów, którzy rzeczywiście, no w ocenie przynajmniej części komentatorów, źle pobierali pieniądze należne na przejazd w Sejmie. Ci posłowie nie są już członkami Prawa i Sprawiedliwości. Natomiast, natomiast marszałka Sikorskiego Platforma broni jak niepodległości, chociaż jest dobra wiadomość, że prokuratura ma wszcząć w tej sprawie dochodzenie. Wyszliśmy na ulicę właśnie dlatego, że ta demokracja w Polsce nie funkcjonuje tak, jak powinna funkcjonować. No, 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 panie, panie Łukaszu, no, ja zawsze mówię tak, gdyby te mainstreamowe, główne e, media, a rolą mediów jest kontrola władzy, to jest ich największa rola, chociaż w połowie były tak krytyczne wobec Platformy, jak są wobec PiSu, to dzisiaj Platforma miałaby dziesięć procent poparcia. Jesteśmy chyba jedynym krajem tutaj, no może abstrahując od Białorusi, jedynym krajem, gdzie główne media kontrolują nie władzę, ale kontrolują opozycję.
Panie radny, ja muszę kropkę postawić nad naszą rozmową. Dziękuję bardzo za przybycie do studia. Państwu przypomnę, radny Prawa i Sprawiedliwości, wiceprzewodniczący Rady Miasta Jacek Budziński był Państwa i moim gościem. Dziękuję panu bardzo.
Dziękuję Państwu, dziękuję Panie rektorze.
Państwu dziękuję za uwagę. To był program Powiększenie. Do zobaczenia.